Cześć.
Cześć, witamy na pierwszym filmie na nowym kanale. Dawniej było to Kierunek Wędkarstwo. Jak dobrze wiecie, kanał przestał istnieć na skutek błędu ludzkiego. Przyznam się, to ja dałem ciała. Także stwierdziliśmy z Adamem, że rozpoczniemy nowy projekt.
Na nowo.
Mamy końcówkę grudnia, do, dokładnie dwudziesty siódmy, obżarci poświątecznie. Postanowiliśmy, przynajmniej w moim przypadku, zakończyć sezon na lodzie. Adam już w tym roku w grudniu kilka razy na lodzie był. Udało mu się. Mój to jest debiut tej zimy. Trochę, trochę na początku roku połowiliśmy kilka razy.
W ogóle dziwny sezon, bo udało się rozpocząć i, i zakończyć łowiąc na lodzie, także no ciekawe. Długo, długo nie było takich fajnych zim, że, że można było jeszcze w grudniu wejść na lód i połowić trochę. Sezon rozpocząłem dużo lepiej niż go zakończę, chociaż jeszcze może dzisiaj się trafi jakaś fajna rybka. Zobaczcie pewnie na zdjęciach z początku sezonu. A teraz co? No zapraszam na oglądanie i śmigamy łowić rybki.
Wier- wiercimy dziury. Oglądajcie nas w trakcie filmu. Poinformujemy o super konkursie. Jak tam Adam z lodem? Ile?
No tak, dziesięć ma na pewno. dziesięć ma na pewno. To już jest sprawdzony lód yy, na całej wielkości jeziora. Mniej więcej jest taki sam. To jest małe jeziorko w lesie, także szybko zamarza. Yy, na duże jezioro myślę, że bym się jeszcze nie odważył wejść. Yy, na początku wchodzimy z piką. My już mamy sprawdzone to jezioro, także wiemy, że jest ta pokrywa lodowa około dziesięć centymetrów. Ja uważam, że to jest dla mnie, dla mnie oczywiście bezpieczna. Ja nikogo nie namawiam do wchodzenia na lód na dziesięć centymetrów, czy większy, czy mniejszy. To jest wasza decyzja. Ja na taki wchodzę, jeszcze nigdy nie wpadłem. W razie czego mam kombinezon wypornościowy, do tego mam jeszcze kolce, jakbym wpadł. Także no, trzeba się tak ubezpieczyć, zabezpieczyć. A ubezpieczyć to swoją formą.
Ja z kolei wypornościówki nie mam, ale zawsze na lód zabieram kolce. W razie kąpieli zawsze jest jakaś szansa na, na wbicie kolca w, od spodu. I
Jest pierwszy. Może nie za wielki, ale jest blachożerca. Się? No. Może dam ci inną blaszkę. Ona się skręca po prostu. Ostry jest właśnie. Ty, szczupak.
Słuchajcie. Zobaczcie. Ostatni Ostatni szczupak w tym sezonie. Jest kawał bestii. Szczupakabra. Po prostu no coś niesamowitego. Takie emocje. Taki hol. No naprawdę polecam. Nie, a tak na poważnie, całe szczęście, że blachy nie uciął.
Grubo, panowie, jest grubo, także jedziemy z koksem.
Pokaż go. Masz palucha.
Przynęta, przynęta cztery centymetry krótsza od <laughs> łowcy.
No jest grubo. O, zobacz, dopiero co włączona.
Ach. Złap, złap i wypuść.
Niski stan, widzisz?
<laughs> Ale...
Jest rybka. Nie za wielka, ale
To dzisiaj tylko ja nic nie łowię.
jest okonek kolejny.
Do przerębla, żeby nie było, że do gara.
Jedziemy dalej. Eee, ja tu biegnę całe jezioro. Krzyczy Adaś ryba, Adaś ryba, patrzcie. No.
Mertus pospolitus.
Je. Myślę, że dłuższej w tym roku to nie złowiłeś.
No. A murek mógłby się równać.
Tak mi się zdawało.
Ty, ale ona jeszcze nie wyszła z wody, jeszcze ogon jest, zobacz, zobacz, wyciągaj dalej.
Tak mi się wydaje, że to ziele było.
O, patrzcie. Nie no. Kawał ryby.
Ty, cała ławica.
<laughs> A jak się łowca czuje? Następny okonek. Kurczę, baterie padają za szybko. Także nagrywamy tylko jak wyjmiemy rybkę.
Zobaczcie, z samej trzciny wody trzydzieści centymetrów. Szukaliśmy ryb na dwudziestu dwóch, trzech metrach, a biorą na trzydziestu centymetrach. U mnie zmiana taktyki. Blaszka, a jakieś ryby daje, ale bez szału. Zakładam zaraz mormyszkę, sztuczną ochotkę, bo żywej jeszcze nigdzie nie można dostać. I zobaczymy, co z tego będzie.
Obiecaliśmy Wam konkurs, dlatego co? Oficjalnie, czas na konkurs. Nagrodą w konkursie jest. Jak widzieliście przed chwilą, nagrodą w konkursie jest kołowrotek Robinson Feather Fun rozmiar cztery tysiące. Głównym zadaniem konkursowym jest wymyślenie nazwy dla naszego nowego kanału. Ale oprócz tego są jeszcze inne warunki do spełnienia, a o szczegółach dowiecie się klikając w link znajdujący się pod filmem. Także to tyle. Życzę powodzenia. Rozwiązanie konkursu miesiąc po ukazaniu się tego filmu. O! Z płytkiej wody.
O, jest. Jest bandzior. Pokaż go. O, szkoda, że taki mały dzisiaj, ale...
Prawdopodobnie ostatnia ryba sezonu.
<laughs> Dobra, wypuszczę go, ja idę dalej łowić. No, to by było na tyle. Zimno jak piorun. Baterie szybko padają.
Na sportówce, słuchajcie, ledwo włączyłem, od razu, od razu bateria siadała, także nic, nic na sportówce się nie udało nagrać.
Eee...
Kilka rzeczy z telefonu, każdy ryby złowił, ja całą jedną. Jestem zwycięzcą. Pamiętajcie o konkursie, zostawiajcie suby, polubienia pod tym filmem.